Tekst manny na dwudziestego drugiego marca. Gdybyśmy się sami osądzali, nie bylibyśmy sądzeni. Lecz gdy sądzeni bywamy, przez Pana bywamy ćwiczeni, abyśmy ze światem nie byli potępieni. Pierwszy Koryntów rozdział jedenasty wersety od trzydziestego pierwszego do trzydziestego drugiego. Komentarz parauzyjny. Ustalenie zysków i strat jako chrześcijan oraz tego jak, kiedy i gdzie stały się one naszym udziałem w ciągłej walce ze światem, ciałem i szatanem, z pewnością będzie korzystne dla wszystkich, którzy dokonują takich rozliczeń, by podobać się przede wszystkim Panu. Duchowi Izraelici w każdym dniu i o każdej godzinie powinni żyć blisko swego najwyższego kapłana. Powinniśmy zawsze odwoływać się do krwi drogiego Odkupiciela w celu oczyszczenia najmniejszej plamy na sumieniu, by w ten sposób szata przypisanej sprawiedliwości naszego drogiego Pana nie została zbrukana, lecz przez usuwanie najmniejszej nawet plamki mogła być przez nas zachowana bez zmazy lub skazy lub czegoś w tym rodzaju. Reprint numer trzy tysiące sto dwadzieścia pięć. Komentarz epifaniczny. Sądzenie samego siebie oznacza taką kontrolę, krytycyzm i kierowanie swoim postępowaniem, które pozwala pozostawać w miłości Bożej. Ci, którzy tak czynią, są wiernymi chrześcijanami i nie muszą być ciągle popędzani biczem chłosty. Jeśli jednak jesteśmy niedbali w sądzeniu samych siebie, Pan usiłując nas reformować, ucieka się do karzącej rózgi, aby ustrzec nas przed potępieniem i doprowadzić do reformy. Równoległe cytaty. Joba rozdział trzynasty werset dwudziesty trzeci. Wieleż jest nieprawości i grzechów moich? Przestępstwo moje, grzech mój pokaż mi. Psalm czwarty werset piąty. Lękajcież się, a nie grzeszcie, rozmyślajcie w sercach swych, na łożach waszych, a umilkniecie. Sela. Psalm dziewiętnasty werset trzynasty. Ale występki któż zrozumie? Od tajemnych występków oczyść mnie. Psalm dwudziesty szósty werset drugi. Spróbuj mnie, Panie, i doświadcz mnie, wypław ogniem nerki moje i serce moje.
Psalm siedemdziesiąty siódmy werset siódmy. Wspominałem sobie na śpiewanie moje, w nocym w sercu swem rozmyślał, i wywiadywał się o tem duch mój, mówiąc. Psalm sto dziewiętnasty werset pięćdziesiąty dziewiąty. Uważyłem w myślach drogi moje, a obróciłem nogi moje ku świadectwom Twoim. Psalm sto trzydziesty dziewiąty wersety dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty. Wyszpieguj mnie, Boże, a poznaj serce moje, doświadcz mnie, a poznaj myśli moje, i obacz, jeśli droga odporności jest we mnie, a prowadź mnie drogą wieczną. Jeremiasza rozdział siedemnasty werset dziewiąty. Najzdradliwsze jest serce nade wszystko i najprzewrotniejsze, któż je pozna? Treny Jeremiasza rozdział trzeci werset czterdziesty. Dowiadujmy się raczej, a badajmy się dróg naszych, nawróćmy się do Pana. Aggeusza rozdział pierwszy werset siódmy. Tak mówi Pan zastępów, uważajcie, jako się wam powodzi. Ewangelia Mateusza rozdział dwudziesty szósty werset dwudziesty drugi. I zasmuciwszy się bardzo, poczęli mówić do niego każdy z nich, a zażem ja jest Panie. Pierwszy Koryntów rozdział piąty wersety siódmy i ósmy. Wyczyścież tedy stary kwas, abyście byli nowym zaczynieniem, jako przaśnymi jesteście, albowiem baranek nasz wielkanocny za nas ofiarowany jest, Chrystus. A tak obchodźmy święto nie w starym kwasie, ani w kwasie złości i rozpusty, ale w przaśnikach szczerości i prawdy. Rozdział jedenasty wersety od dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego. A tak, kto by jadł ten chleb, albo pił ten kielich pański niegodnie, będzie winien ciała i krwi pańskiej. Niechże tedy człowiek samego siebie doświadczy, a tak niech je z chleba tego i z kielicha tego niechaj pije. Albowiem kto je i pije niegodnie, sąd sobie samemu je i pije, nie rozsądzając ciała pańskiego. Drugi Koryntów rozdział trzynasty werset piąty. Doświadczajcie samych siebie, jeśli jesteście w wierze, samych siebie doznawajcie. Czyli samych siebie znacie, że Jezus Chrystus w was jest. Chyba żebyście byli odrzuceni. Galatów rozdział szósty werset trzeci. Albowiem jeśli kto mniema, żeby czem był, nie będąc niczem, takiego zawodzi własny umysł jego. Psalm trzydziesty drugi werset piąty. Przetoż grzech mój oznajmiłem Tobie, a nieprawości mojej nie kryłem. Rzekłem, wyznam na się przestępstwa moje Panu, a Tyś odpuścił nieprawość grzechu mego. Sela.
Psalm dziewięćdziesiąty czwarty werset dwunasty. Błogosławiony jest mąż, którego Ty ćwiczysz, Panie, a zakonu Twego uczysz go. Żydów rozdział dwunasty wersety od piątego do trzynastego. Czyliście zapamiętali napominania, które wam jako synom mówi, synu mój, nie lekceważ sobie kaźni pańskiej, a nie trać serca, gdy od niego bywasz karany, albowiem kogo Pan miłuje, tego karze, a smaga każdego, którego za syna przyjmuje. Jeśli znosicie karanie, Bóg się wam ofiaruje jako synom, albowiem któryż jest syn, którego by ojciec nie karał? A jeśli jesteście bez karania, którego wszyscy są uczestnikami, wtedy jesteście bękartami, a nie synami. A nadto cielesnych ojców naszych mieliśmy, którzy nas karali, a baliśmy się ich, zaś daleko więcej nie mamy być poddani Ojcu duchów, abyśmy żyli? Albowiem oni na mało dni, jako się im zdało, nas karali, ale ten ku pożytkowi naszemu na to, abyśmy byli uczestnikami świątobliwości Jego. A wszelkie karanie, gdy przytomnie jest, nie zda się być wesołe, ale smutne, lecz potem owoc sprawiedliwości spokojny przynosi tym, którzy są przez nie wyćwiczeni. Przeto opuszczone ręce i zemdlone kolana wyprostujcie, a czyńcie koleje proste nogami waszymi, iżby to, co jest chromego, z drogi nie ustąpiło, ale raczej uzdrowione było. Pierwszy Piotra rozdział drugi werset dwudziesty, bo cóż jest za chwała, jeśli byście grzesząc, cierpliwie znosili, by was i pięściami bito? Ale jeśli dobrze czyniąc i cierpiąc znosicie, to jest łaska u Boga. Objawienie rozdział drugi wersety piąty i szesnasty, pamiętajże tedy, skądeś wypadł, a pokutuj i czyń uczynki pierwsze, a jeśli nie chcesz, przyjdę przeciwko tobie rychło, a poruszę świecznik twój z miejsca swego, jeśli byś nie pokutował. Pokutujże, a jeśli nie będziesz, przyjdę przeciwko tobie w rychle i będę walczył z nimi mieczem ust moich. Rozdział trzeci wersety drugi, trzeci i dziewiętnasty, bądź czujny, a utwierdzaj innych, którzy umrzeć mają, albowiem nie znalazłem uczynków twoich zupełnych przed Bogiem. Pamiętaj tedy, jakoś wziął i słyszał, a chowaj i pokutuj. Jeśli tedy czuć nie będziesz, przyjdę na cię jako złodziej, a nie zrozumiesz, której godziny przyjdę na cię. Ja którychkolwiek miłuję, strofuję i karzę. Bądź tedy gorliwym, a pokutuj.
Pieśni, sto trzydzieści, siedemdziesiąt osiem, trzynaście, osiemdziesiąt dwa, jeden, sto pięć, sto pięćdziesiąt cztery. Wiersze Brzasku, sto sześćdziesiąt dwa, Doskonałość przez cierpienie. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy pięćset dziewiętnaście. Pytania, jakie były w tym tygodniu moje doświadczenia związane z myślą powyższego tekstu? Jak zostały przyjęte? Jaki był ich wynik?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.